Powiada, że jego dziewczyna gada z innymi facetami na omegle. No ale laska, tu nie ma co płakać. To jest źle, ja cię próbuję czegoś nauczyć. Rozumiesz?
To nie miało tak wyglądać.
No nie, ale słuchaj, ja ci nie chcę zrobić krzywdy, ani nic złego. Ja ci próbuję coś wytłumaczyć, bo źle robisz w pewnym momencie. Zanim stanie się krzywda, słuchaj, twój chłopak prawdopodobnie nas nie ogląda. I to jest ten moment, kiedy powinnaś zapobiec temu. Jeżeli kochasz swojego chłopaka, to przestań tak robić. Nie gadaj z innymi facetami na omegle.
Ale ja nie chcę.
Ale bo to jest złe w stosunku do niego, rozumiesz?
Ale ja już nie będę po prostu nie wiem, poczułam się jak taka szmata, nie?
Słuchaj, ale słuchaj, ja rozumiem twój płacz. Ja rozumiem twój płacz. Ale wyobraź sobie, jak twój chłopak mógłby płakać, gdy dowiedziałby się, że ty, jego dziewczyna, rozmawiasz z innymi facetami na omegle. Wiesz, jak on by cierpiał?
No tak, rozumiem to, ale ja z nimi naprawdę nic takiego nie chcę, naprawdę.
No to przestań tak robić. To przestań tak robić. Słuchaj, ty płaczesz. Ty płaczesz, ale słuchaj, ale wiesz, jakby twój chłopak ryczał?
No bo ja go kocham i czuję się jak taka szmata.
A wiesz, jak twój by chłopak ryczał, jakby się dowiedział, że ty z innymi facetami piszesz na Facebooku, umawiasz się na jakieś rozmowy? Słabo to wygląda. Serio słabo to wygląda. Nie powinno tak być.
Czekaj.
Ja nie mówię tu tego po to, żeby cię zgnoić czy coś innego. Nie. Ja widzę, że jesteś w sytuacji zakłopotanej.
Ale ja to rozumiem.
Jesteś młoda, nie znasz się na miłości. No kurwa, muszę to ci powiedzieć. Ja mam 21 lat. No jesteś, wyszłaś z gimnazjum. No nie znasz się na miłości, więc co ty możesz wiedzieć? Ja ci mogę doradzić. Ale wiesz, czego jest mi najbardziej szkoda? Wiesz, czemu ja rozmawiam z tobą ponad pół godziny? Bo mi szkoda jest kurwa twojego faceta. Szkoda mi jest go w chuj. Bo facet, podejrzewam, ciebie kocha, a ty kurwa gadasz z innymi facetami na omegle. I mnie to wkurwia. Ja czuję się w tym momencie, ja czuję się w tym momencie, poczuwam taką męską solidarność. Ja poczuwam w sobie taką męską solidarność, że jeżeli ziomek jest z tobą w związku, ja też jestem facetem, to ja muszę tego ziomka, mimo że go nie znam, muszę go wesprzeć.
Mogę do niego... Słuchaj. Słuchaj. Słuchaj, mogę do niego zadzwonić przy tobie, naprawdę, mogę mu powiedzieć wszystko, ale ja nie chcę, żebyś tak mówił. Nie chcę, żebyś mówił, że jest ci go szkoda, bo ja go naprawdę kocham.
A ja chcę, żebyś przestała tak robić. Powiedziałaś wiele razy, że go kochasz. No to kurwa, to dlaczego gadasz z innymi facetami? Przestań gadać z innymi facetami. Szukaj kolegi w realu.
Pierwszy raz gadałam z takim, pierwszy raz w ogóle wczoraj na Omegle weszłam.
Szukaj kolegi w realu, a nie przez internet. Dobra, zapytam o coś innego. Odpowiedz mi. Czy twój chłopak wie o tym, że poznałaś wczoraj na Omegle jakiegoś typa?
Nie, bo ja pierwszy raz w ogóle wczoraj na Omegle weszłam.
No właśnie, kurwa. I czy to jest według ciebie w porządku, że twój chłopak nie wie o tym, że ty gadasz sobie z innymi facetami na Omegle, gdzie nie znasz go?
Ale to był pierwszy w ogóle, nie rozumiem tego. Znaczy rozumiem twój bulwers, ale chodzi o to, że...
Ale nie, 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 ja się nie bulwersuję, tylko ja ci próbuję pomóc.
Czekaj. Ale nie, czekaj, czekaj.
Nie, bo tu się mylisz. Ja ci próbuję pomóc. Ja się nie bulwersuję, słuchaj, ale nie, słuchaj, to jest twoje życie i to jest życie tego chłopa, którego masz rok czasu.
No to mi pomóż, ale jakoś...
Ja się nie bulwersuję. Słuchaj, ja tak naprawdę powinienem pójść dalej, mieć to wyjebane i tak dalej. Ale nie, ja chcę ci pomóc i ja chcę ci coś wyjaśnić, bo to, co robisz, nie jest w porządku i mam nadzieję, że to się zmieni i próbuję ci to wyjaśnić i mam nadzieję, że to zrozumiesz. I tu nie chodzi o płakanie czy łzy. Powiem ci tak, mi jest szkoda twojego chłopa, że jego laska gada z innymi.
Ja to rozumiem.
Ty powinnaś temu zaprzestać. Jak sama nie przejrzysz na oczy, to nigdy nie przejrzysz. No i chuj. Ja ci powiedziałem, co źle robisz i mam nadzieję, że przestaniesz. Nie gadaj z innymi facetami. Nawet jeżeli chcesz gadać z innymi chłopakami, to powiedz swojemu chłopakowi o tym, żeby być chociaż kurwa z nim fair.
No wiem, ale ja się nie miałam kiedy jemu to powiedzieć. <clears throat> Jezu. Dobra. Nie miałam jemu kiedy to powiedzieć, po pierwsze. Po drugie, no faktycznie zachowałam się źle i ja już nie będę. <clears throat> I po trzecie, po prostu...
Ale nie tłumacz mi się, ale słuchaj, nie tłumacz mi się, bo ja nie jestem twoim ojcem, żebyś mi się tłumaczyła, co zrobiłaś źle i co będziesz robić dobrze.
Ale nie, bo ja nie chcę, żebyś po prostu wyszła na jakąś, nie wiem, na taką osobę, która naprawdę zachowuje się bardzo, bardzo, bardzo okropnie. A ja naprawdę, naprawdę nie.
Nie, słuchaj, jesteś młoda. Wiadomo, każdy młody człowiek popełnia wiele błędów, nawet nie jest tego świadomy. I każdy człowiek ma do tego prawo, żeby popełnić błędy. Każdy człowiek się uczy na błędach. Coś zrobi źle,